Kolejny dzień i pierwsze ujęcie kamerką GoPro Hero jedenaście Black. Noc spędziłem na takim parkingu tuż obok centrum ogrodniczego. A teraz lecę na przepiękną plażę nazwaną Malediwami. A z tych emocji zapomniałbym się przywitać. Witam serdecznie widzowie, Janek z tej strony. Dlaczego w ogóle GoPro? Dlatego, że mam obudowę wodoodporną, a kupując na przykład D J I Osmo Action pięć nie miałbym od-, obudowy wodoodpornej w Media World tutaj we Włoszech. Musiałbym zamawiać, czekać dwa tygodnie, no i nie nagrałbym wam fantastycznych podwodnych widoków, także decyzja na GoPro i powrót do klasyki. Tutaj na południu Włoch czuję się troszeczkę jak w Chorwacji. Dużo więcej kamieni, jest bardzo dużo kaktusów, no i takie niższe troszeczkę drzewa, trochę mniej palm, akurat w tej lokalizacji. O, po tych murkach tutaj widać. No jakbym wam nie powiedział, to dużo widzów by myślało, że jestem teraz w Chorwacji. Już dojechałem. Sytuacja wygląda tak. Tutaj jest bardzo duży parking. Tutaj też jest, ale na razie jest nieczynny. I tu mamy wejście na tą gigantyczną, przepiękną plażę. Idę wam ją pokażę. A oczywiście przy kamp-, kamperach normalnych zaparkowałem. Zawsze to troszkę bezpieczniej. Widok ekstra. Dobra, idziemy. Dobrze, pierwsze wrażenie oczywiście z wami. I to jest właśnie, to jest właśnie ta plaża. O, w ogóle już się kąpie trochę osób, a w sezonie, no to tutaj nie ma gdzie miejsca absolutnie rozłożyć. Pięknie to wygląda. I co? Od razu Blue trzy Nemo? Czy normalnie z detektorem na początku? Trochę tego dziadostwa wywaliło. A teraz były święta przez trzy dni. No i ludzie mieli wolne. I na pewno się sporo osób tutaj przewinęło. Ekstra to wygląda. Dobrze, jaki jest plan? Plan jest prosty. Zjem coś sobie na spokojnie i ubieram piankę i wchodzę, zobaczymy, czy cokolwiek wyjdzie. No i tym razem kamerkę wezmę w uchwyt wodoodporny. Już nigdy nie popełnię tego błędu, żeby GoProsa do słonej wody zanurzać. Na obiad będzie paella i kupiłem Coca-Colę półlitrową. Wiem, wiem, że niezdrowe, ale za zero przecinek siedemdziesiąt pięć eurocentów to nawet patrząc po kursie cztery i cztery to mamy trzy złote trzydzieści groszy za pół litra. A z tego co kojarzę, to w Polsce chyba, e, trzy trzydzieści kosztuje taka trzysta trzydzieści mililitrów, co? Także tutaj fajna prom-, promka była.
Zjem tą paellę. Kurczę, muszę się przyzwyczaić, bo tutaj inny troszeczkę ekran. Zjem tą paellę. Mam już uchwyt, muszę tylko jeszcze na klatkę te, te szelki znaleźć i jakieś fajne ujęcia zrobimy. I lecę szukać. A w Lidlu dzisiaj kupiłem oregano, bo podoba mi się to szklane opakowanie. Tutaj nie ma takiego wybrzuszenia jak, jak w tym, bo po powrocie do Polski chciałbym sobie zrobić taką półeczkę w tym miejscu, żeby te przyprawy po prostu sobie stały w ten sposób. No ale kurczę, te mi się no nie podobały z tym wybrzuszeniem, także myślę, że pod koniec wyprawy sobie kupię kilka po prostu tego typu, no i będzie ładnie, troszeczkę niższe, spoko, co? No tak fajnie jak dzisiaj mi się bardzo dawno już nie szukało. Biorę szybko, podgrzewam wodę na prysznic yy, i zaraz zaproszę Was na podsumowanie. Tak wygląda podsumowanie. No były sygnały, były sygnały, tam jak widzieliście na nagraniu kamienie, no to w tych kamieniach się bawiłem. Tam też taka glina była. dwa euro sześćdziesiąt eurocentów, trochę śmieci. Broszka, chyba jedna z pierwszych na tej wyprawie, znaczy chyba sto procent. To jest bardzo ładny wyrób, szkoda, że z dziadowskiego metalu, ale jest. I srebrna obrączka z onyksami, też bardzo ładne znalezisko. Jestem zadowolony.
A ta plaża, na której dzisiaj poszukiwałem, ma aż osiem tysięcy opinii. Jeszcze nigdy się nie spotkałem, żeby jakiekolwiek kąpielisko, jakakolwiek plaża miała tak gigantyczną ilość opinii. Napiszcie w sekcji komentarzy, jeżeli znacie taką plażę. No ale tutaj się nie dziwię absolutnie, dlaczego ma aż tyle komentarzy, ponieważ jest to, tak jak nazwa, Malediwy. Miejsce tutaj na nocleg jest super i tutaj na pewno wrócę, ale teraz lecę znaleźć miejsce z zasięgiem, bo trzeba wrzucić wam odcinek. Mamy kolejny dzień, jest tak jasno, że po prostu aż oczy mrużę. W takiej lokalizacji spałem, spokojna noc i w busie mówiłem wam, że dam znać, jak będzie temperatura. Dzisiaj jest godzina dziesiąta rano i mam dwadzieścia osiem stopni, także powoli zaczyna się robić piekarnik. Nie pokazałem wam z tego całego pośpiechu na wyprawie, nie pokazałem wam, gdzie jestem. Jak mamy mapę Włoch, to tutaj, jak mamy tego bucika, to jestem praktycznie na samym dole tego obcasa. I teraz zaczynam podróż tutaj, tym rejonem. Dlaczego tak? Robię rekonesans, gdzie mi będzie pasowało, gdzie będzie wychodziło. Po prostu sprawdzam i plaża za plażą, niektóre omijam, tak jak mnie los pokieruje. Dojechałem. Tutaj jest taki duży parking. Tu na drodze troszeczkę mniejszy. I tu mamy wejście na plażę. Idziemy zobaczyć. Tak wygląda plaża. No i kwestia, czy tutaj w morzu gdzieś są kamienie. Gdzieś dostrzegę. Bo jak jest piasek, to w ogóle... No tak jak na wczorajszej. Godzinę żadnego sygnału do momentu, aż nie trafiłem na kamieniste podłoże. No nie widzę, nie widzę żadnego miejsca, a już tutaj pewne doświadczenie na wyprawie zdobyłem, także jadę na kolejną plażę. Podjechałem na troszeczkę mniej popularną plażę. Tutaj nawet nie ma parkingu. Jest po prostu taka barierka i plaża z szybkim w miarę spadkiem. I tutaj sobie myślę, żeby wziąć piankę i od razu wbić. Totalnie tego miejsca nie czuję, no ale jak już podjechałem, to założę spodnie buty, nie chcę na razie pianki moczyć i wejdę sobie, zobaczymy. Ani jednego sygnału, nawet kamerki nie brałem. Lecę dalej, lecę dalej, ale dzisiaj warunki takie, że spore fale, więc muszę dostrzec kamienie. Jak dostrzegę, no to wtedy wejdę poszukać. O, tutaj mi się podoba. Ładny wjazd na plażę. A w ogóle jaki luz tutaj na południu, ja nie zwróciłem na to wcześniej uwagi.
Większość parkingów od piętnastego czerwca jest tutaj płatnych, także no myślę, że nie będę musiał się w ogóle przejmować, przynajmniej w tej południowej części. Zobaczymy, jak będzie dalej, dalej jak się będę kierował z powrotem na północ, ale tutaj luz blues. I ja cię kręcę. Gigantyczny parking. No ja jadę taką drogą, jeszcze osiemset metrów, nie ma zakazu i może podjadę jeszcze bliżej plaży. Chciałem powiedzieć, że lipa będzie w sezonie przy takiej dro- drodze, że praktycznie nie ma przejazdu, no ale patrzę, tam policja chyba przejedzie bez problemu. Podjechałem na taki bardziej dziki parking. Idziemy zobaczyć plażę, jak tutaj wygląda. Ale tutaj też słyszę te fale i raczej dzisiaj będzie lipa z poszukiwaniami. Uszcita. Nie ma co tutaj siedzieć, jadę do miejscowości Gallipoli, tam jest plaża gigantyczna i zobaczymy, jak tam wyglądają warunki. Jeżeli nie będą odpowiednie, to prawdopodobnie tam zostanę do końca dnia. Może wieczorem się może uspokoi, zobaczymy. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego ciągle detektor, detektor. W zimę ja się nie mogę doczekać, a teraz mam ogromny niedosyt, bo warunków takich, żebym wszedł sobie na pięć sześć godzin, bardzo mało. A no jak wejdę sobie na godzinę, tam kilka sygnałów, czy na dwie godziny, no to mam straszny niedosyt i chcę po prostu znaleźć plażę, gdzie będę sobie mógł cały dzień, albo dwa, albo trzy chodzić i, i dlatego po prostu, no to jest dla mnie, no mówię, tak nawet ciężko to pasją nazwać, to jest obsesja na temat poszukiwań. I już za chwilkę będę w miejscowości Gallipoli. Wreszcie znalazłem jakąś miejscówkę, bo ciężko z parkingiem. Jestem na takim parkingu teraz przy samej plaży. Tutaj bar czynny. W ogóle już widziałem po drodze parkingi płatne, także sezon w pełni. Idziemy się przejść, zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj kamieniste podłoże, także muszę z tamtej strony przejść na piaszczystą część. Lido San Giovanni. Lido San Giovanni. Apartamenty jeszcze puste, ale ludzi coraz więcej. Tam kurczę ogromny parking, nie było w ogóle wjazdu żadnego, barierki. Także no koszą kasę w sezonie, a poza sezonem niektórzy nie udostępniają. Dobra, i teraz Lido San Giovanni. I gdzie tu jest, ja się pytam, przejście na plażę. Tu by było, ale zamknięte. Także idziemy dalej.
Dobra, przeszedłem jakieś czterysta metrów. Tutaj widzę parking przy samej drodze i może będzie wejście na plażę, bo to no nie podoba mi się to, że kurczę poza sezonem wszystko pozamykane i trzeba taki kawał iść, żeby wiecie, żeby się dostać na plażę. No ale zobaczymy. Jeżeli tu by było wejście, no to idealnie. Parking blisko, do poszukiwań. Zobaczymy zaraz. Te samochody nie bez powodu. Tutaj, czy tędy jest przejście? Chyba tak. No i zarąbiście, wreszcie, wreszcie plaża. No ale żeby się tutaj dostać, to dajcie spokój. Tu do, na Bluczynemu fajne warunki, bo są kamienie w wodzie. Trochę ludzi się kąpie. No miejsce fajne. Plaża fajna, ale jednak szukam innej. Chcę znaleźć taką jak ostatnio, czyli że powolny spadek i wtedy gdzieś tam kamienie wypatrzeć i tyle. Bo tutaj, no mógłbym z tym Bluczynemu wejść, ale no mam coś takiego, że jak nie czuję miejsca, to zmienię. A samo Gallipoli nawet nie brzydkie. I to, co mi się podoba, to odliczanie czasu do zmiany świateł. W kilku krajach to jest, w Polsce też gdzieś tam widziałem, bardzo fajna opcja. Wyjechałem za miasto i tutaj zdecydowanie bardziej mi się podoba. Poszukiwania są jak najbardziej spoko, ale tak <laughs> czasami jak sobie pomyślę, no teraz jestem w tym miejscu dwa tysiące trzysta kilometrów od Warszawy i zaraz wychodzę ze swojego samochodu z polskimi blachami, wchodzę do wody i kilkaset osób na plaży po prostu obserwuje, co ja tam poczyniam. No to jest takie, kurczę, nie wiem jak to określić. To zawsze się wiąże z takimi przyjemnymi dla mnie emocjami. Już zakończyłem poszukiwania i bardzo chciałbym wam pokazać diamenty, pierścionki jakieś ładne, kupę monet. No ale tym razem, jak widzicie, same śmieci. Nic ciekawego. Także i tak bywa. Ale ekstra się szuka, jest bardzo komfortowo w tej piance, mimo dużych fal.
Także jest gitara. A co mnie najbardziej cieszy, GoPro Hero jedenaście Black jest troszeczkę mniejsza od dziesiątki i tutaj do tego wodoodpornego opakowania, do tej obudowy bez problemu wchodzi, wychodzi, a z dziesiątką się męczyłem, musiałem często czymś podważać, także super. Taki pierwszy z nieoczywistych plusów, jakie zauważyłem. Podjechałem na taki parking, jak widzicie trawa nieskoszona, widać, że jeszcze nie przygotowany przed sezonem. I tutaj spędzę sobie noc, a teraz przejdziemy się tam, zobaczymy, jak wygląda kamienista plaża. Zrobię rekonesans, bo jeżeli będzie mi się podobała, to może pierwsze nurkowanie z Blue trzy Nemo jutro wykonam. Nie wiem, nie wiem co to, ale pachną przepięknie. To w ogóle zawsze mnie ciekawiło w takich domkach, czy ludzie po prostu sobie kupili, żeby mieć na wakacje, czy mieszkają całorocznie, czy kupili na wynajem, bo wszystko jest bardzo mocno teraz opustoszałe. Zresztą nawet widać, jak zaniedbane po, po roślinności. I w zasadzie mamy tutaj dwie plaże. Jedna jest tutaj, taki obszar, krajobraz jak na jakimś księżycu. I tutaj jest druga plaża. I na tej części ewidentnie widać kamienie w wodzie. Także no pod Blue trzy Nemo mógłby być to ciekawy temat. No i chyba trzeba będzie jutro sprawdzić. Tam widzę jakiś wędkarz. Chyba tutaj będzie jutro pierwsze nurkowanie. Jeszcze raz rzut oka na plażę. I tędy, tak jak na końcu tej drogi, widzicie, tam jest właśnie ten parking. Tutaj po świętach widać, że w palnik było dawane. Także no nie ma chyba co się zastanawiać. Jestem tak daleko na południu. Może ktoś tutaj z poszukiwaczy nie miał Blue trzy Nemo, albo no nie wiem. Ale czuję to miejsce. To miejsce czuję, tak jak dzisiaj szukałem na tej ogromnej plaży i pustynia, wiecie, chodzicie bez sygnału, bez sygnału i tylko fale was uderzają. To takich miejsc totalnie nie czuję. A takie małe, no to przynajmniej wiem, że w miarę jestem w stanie je posprawdzać. Także będzie nurkowanie, będzie nurkowanie. A dzisiaj na kolację skoczy takie oto mięsko wołowe i do tego jakaś bułeczka. A tymczasem w tym odcinku to już wszystko. Pierwsze nagrania w cztery K w sześćdziesięciu klatkach. Możecie napisać w sekcji komentarzy, czy jakość jest fajna. I bardzo serdecznie chciałbym z tego miejsca podziękować wszystkim widzom, którzy dołożyli cegiełkę właśnie na ten sprzęt. Jak się podobało, wiecie co robić. Widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będzie już nurkowanie. Cześć!